Najgorętszą dyskusję wywołała na pewno sprawa petycji w sprawie zmiany treści napisu na pomniku stojącym na cmentarzu Żołnierzy Radzieckich. Jakie wyciągnęliście Państwo wnioski z tej dyskusji? Czy macie jakiś własny pomysł na formę obchodów rocznicy wydarzeń z lutego czterdziestego piątego? Może Pan Antoni pierwszy.
Znaczy, dyskusja była, jak wszyscy wiedzą, ożywiona. Skończyło się tym, że w marcu Rada Miejska <clears throat> przyjęła wniosek postawiony przez koalicję, aby nie zmieniać treści napisu na obelisku, czyli zostaje w dalszym ciągu Gierojam S S S R, bohaterom Z S R R, natomiast zmienić tablicę informacyjną, która znajduje się przy wejściu na cmentarz Żołnierzy Radzieckich, co zresztą była, tak na marginesie, była kompletnie, <clears throat> kompletnie idiotyczna, bo był to cmentarz Armii Czerwonej, no to tutaj zupełnie nie, <clears throat> nie odpowiadało. Została ustalona treść, wspólnie powiedzmy, i ta treść została zaakceptowana przez no, prawie całą Radę. Cmentarz Żołnierzy Radzieckich, poległych w trakcie, nie, nie zacytuję dokładnie, ale poległych w bojach o wyzwolenie Chojnic w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jak wiem, ta tablica już jest wykonana i niebawem powinna być zainstalowana. No jeżeli chodzi o obchody. Obchodów jako takich to właściwie od lat nie było. Było w zwyczaju, było, było w zwyczaju, że czternastego lutego władze miasta składały wiązankę kwiatów.
Poza sześćdziesiątą rocznicą.
I na tym praktycznie cała sprawa się kończyła. Osobiście nie widzę powodu, dla którego należałoby jakieś wielkie uroczystości organizować. Ta pamięć o, o tych żołnierzach, którzy zginęli, wyzwalając czy, czy oswabadzając z niewoli niemieckiej tę ziemię, należy się i to wystarczy.
Panie Bartoszu?
Znaczy, z jednej strony się zgodzę, rzeczywiście, jeżeli chodzi o cześć i szacunek dla zmarłych, jak najbardziej ten cmentarz może tam oczywiście funkcjonować, tutaj bez dwóch zdań. Natomiast pytanie, czy jest to cmentarz bohaterów? No, pytanie, jeżeli bohaterami nazywamy tych, którzy wypełniali również siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku porozumienia tajnego, tajnego porozumienia między Niemcami a Związkiem Radzieckim, tutaj mówię o pakcie Ribbentrop-Mołotow, no to nie byli bohaterowie, tak? To byli bohaterowie, znaczy nie mają nic wspólnego z bohaterami te osoby i jakakolwiek tutaj forma, czy też nawet samego składania kwiatów, no to byli w jakimś sensie nasi okupanci, tak? No i przyszli tutaj w jednym celu, żeby zdobyć tę ziemię. To, że okazało się, że potem wyzwalali Chojnice i Chojnice, czy też mówię na tereny Rzeczypospolitej Polskiej, Polski Ludowej w późniejszym czasie się okazało, były terenami pod, jakby nie patrzeć dalej przez następny pół wieku pod zaborem właściwie radzieckim. To, to nie my decydowaliśmy o to, o, o czym się u nas dzieje, tylko tutaj te główne działania, czy też główne postulaty płynęły gdzieś tam ze Związku Radzieckiego. Szkoda, że chociażby te kwiaty są składane tutaj co roku na mnie, czy według mnie wystarczyłoby po prostu przejście, przejście nad tym do porządku dziennego i tyle. Żadnych manifestacji, żadnych składania kwiatów, bo to tylko ten temat powiedzmy gdzieś tam na nowo poruszy.
Pan Antoni chciał coś dodać.
Znaczy ja pozwolę sobie nie zgodzić z panem Bartoszem, który wspomina siedemnastego września, pakt Ribbentrop-Mołotow. Gdyby tu leżał Stalin, gdyby tu leżał Woroszyłow lub jakikolwiek inny z polityków, którzy decydowali o tym, to byłbym tego samego zdania. Natomiast tu leży prosty żołnierz. Ten żołnierz, który, jak to się mówi, to mięso armatnie, które szło...
Czyli nie bohater.
Nie, znaczy, nie, nie, no chwileczkę, bohater. Jeżeli ktoś ginie, ja uważam w ten sposób, jeżeli ktoś ginie w, w sumie no, w swoim i nie swoim interesie, on wyzwalał, on walczył z Niemcami, gdzie jego ziemie już były w tym czasie wyzwolone.
Ale bohater Związku Radzieckiego to jest tytuł. Te osoby, które tam leżą, to mają ten tytuł?
To znaczy jest to, jest to, jest to, wydaje mi się, uogólnienie, bo nie ma to nic wspólnego z tym tytułem, który był przyznawany, przyznawany żołnierzom, ale jednostki, które walczyły o wyzwolenie Chojnic, taki tytuł otrzymały. Dywizja, która walczyła o wyzwolenie Chojnic, dostała tytuł bohatera Związku Radzieckiego i ten y, order bohatera Związku Radzieckiego,
Ale pomnik nie jest dla dywizji, tylko dla poległych. Ale wróćmy do pewnej takiej ogólnej rzeczy. W Polsce obowiązuje wciąż ustawa z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Wciąż obowiązuje ustawa o grobach i cmentarzach wojennych, czyli w okresie międzywojennym ustanowiono bardzo szczegółowo zapisy w tym zakresie, w której, ponieważ Polska była w czasie pierwszej wojny światowej, a i wcześniej miejscem wielu wojen i jest miejscem wielu grobów i wielu cmentarzy, i ustawa ta stoi na stanowisku, że bez względu na to, kto, jaki żołnierz, w jakiej formacji poległ i został pochowany na terytorium R P, temu należy się szacunek dla, jako dla osoby zmarłej, a zatem w tym zakresie państwo polskie, samorządy wykonują po prostu obowiązek i to, że ten cmentarz jest porządnie ogrodzony, to, że jest on y, utrzymywany, czysty i tym podobne rzeczy, to są po prostu obowiązki nie tylko cywilizowanego państwa, ale także państwa, które przestrzega prawa, które, ja chciałbym podkreślić, zostały ustanowione jeszcze w okresie międzywojennym. Natomiast czym innym jest prawo do jak gdyby dyskusji która toczy się wokół tego, jaki udział w historii Polski miały określone, że tak powiem, formacje różnych narodów. Mamy skomplikowaną historię i w związku z tym normalną jest rzeczą, że taka dyskusja się toczy. Trzeba pamiętać o tym, że wywołanie, protest, wniosek o zmianę treści napisu, tak, nie wolno tego sprowadzać do y, tezy o tym, że nie chce się przez to upamiętniać tych osób. Bo jak powtarzam, to, że te osoby, które poległy, są upamiętniane, to wynika to po prostu z obowiązku prawnego. Natomiast oczywiście istnieje spór historyczny. Ja bym powiedział, on jest naturalny i moim zdaniem raczej powinno się tworzyć platformy na to, żeby na ten temat rozmawiać, a więc tego tematu nie spychać, prawda, nie uciekać od tego tematu. Na pewno nie zadecydują o tym akty głosowania. Akty głosowania mogą pomóc w tym zakresie, że obecnie dzisiaj jest taki zapis, jutro mógłby być inny. Natomiast my po pierwsze musimy sobie wszyscy uświadomić, to także ci, którzy są zwolennikami zmian, że to nie jest jakaś łaska, którą my robimy w stosunku do tych poległych. Niestety my mamy w Chojnicach złe doświadczenia likwidacji także wojennego cmentarza francuskiego, który tutaj było, który, o, który Prusacy, czyli najwięksi wrogowie, że tak powiem, Francji napoleońskiej, oni ten cmentarz ustanowili dla tych żołnierzy francuskich, a Polska, kraj, w którym Napoleon wciąż cieszy się ogromnym szacunkiem, w Polsce zgubiliśmy to.
Tam nawet tablicy nie ma pamiątkowej.
Tak, i dlatego wydaje mi się, że nie możemy wylewać dziecka z kąpielą, to znaczy nie wolno nam ani uciekać od tego tematu w zakresie debaty takiej obywatelskiej, ale także musimy wszystkim przypominać, że to musi być wykonywane z najwyższą czcią w stosunku do zmarłych, tak obojętnie jakiejkolwiek formacji by nie było.